Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sacred. No więc tak, to trochę była długa przerwa, bo tu miałem dużo formatów kompa. I tak, teraz postaram sobie zrobić trochę misji takich pobocznych, nabić sobie level, bo to jak w tamtych innych odcinkach, to jak spotykałem smoków, spotykaliśmy smoków raczej. Znaczy, inaczej, spotykaliśmy smoki, tak to się odmienia dobrze. To były za silne, choć był poziom nawet taki nie za duży, o jeden poziom w górę, ale to były bossy. Więc przydałoby się trochę przypakować, trochę misji. W sumie i tak trzeba trochę złota zarobić. A jeszcze chcę zrobić yy, dodatek do Sacred, czyli podziemie. Więc trochę roboty będzie, a jeszcze Ghostmaster trzeba zrobić yy, let's play. Więc trochę będzie roboty, ale yy, normalnie to yy, teraz jest szkoła i w ogóle za bardzo nie ma czasu kiedy nagrywać. Więc yy, będę nagrywał filmiki tak od czasu do czasu. Dobra, więc tu mam pierwszą misję poboczną. Queen, agent korony. Treville mówi, że trzeba mieć oczy otwarte podczas szpiegowania. Zamień dokumenty inkwizycji na fałszywe, bez ujawniania się. Dam ci fałszywe dokumenty, żeby nie inkwizytorzy Di Mordera niczego nie podejrzewali, ale najpierw musisz odciągnąć ich od archiwum. Dźwięk obiadowego dzwonu powinien pomóc przyciągnąć uwagę chciwego motłochu. Co ty na to? Zgadzasz się? Tak.
It's as good as done already.
Dobra, no to idziemy. Tam na górę, gdzie to mamy? Tam. Teraz trzeba ich dzwonkiem odstraszyć, żeby nas żaden żołnierz nie zauważył. Będzie kicha. Dobra, zaczynamy, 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 uciekamy. Jest, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, zapisujemy tutaj. Zapisz. Nadpisać grę i zapisujemy. Dobra, idziemy dalej. Dobra, gdzie mamy ten dzwon? Jest, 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 dobra, spoko. Przejdzie się, przejdzie. Uciekamy, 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 uciekamy. Jest, oh yeah, tak trzeba zrobić, tak. Dobra, idziemy. Dobra, uciekamy. Jest, super, wykonaliśmy prawie misję. Teraz wystarczy podejść do końca.
I już. Teraz do tamtego agenta idziemy. I misja zakończona sukcesem. Queen Agent Korony. Wspaniale! Zamiana dokumentów dała nam potrzebne informacje. Nie ma żadnych świadków, którzy mogliby poświadczyć zamianę. Niewiarygodne. Te plany pokazują, że mroczni pachołkowie powodują awantury w królestwie. Wilki zostały zarażone wścieklizną w rejonie Silver Creek. Rozbójnicy w Massacre wykonują szczurzą robotę opłaceni z kies ro rozpustników. Jak daleko mogą posunąć się te intrygi? Nie wiem, ale ja chcę nagrodę. Ochrona czegoś tam. Oj, dla wampirzycy. Dobra. Gdzieś był jeszcze jeden quest, pamiętam. Tu gdzieś na pewno. No, o, skrzynka.
Demordri law. But what about justice?
Zobaczmy, co tu mamy. O, topór, słabizna. Dobra, tu jest. Super. Cat Grimhold Darkhood. Przynieś mi czym prędzej wyrok. Gdzie jest ten Matteł pomocnik? Cóż, nie ma... Nic nie można zarobić. Wyrok i bez tego został wykonany. Hej ty! Jestem Cat Grimhold i rozkazuję ci odnaleźć mojego pomocnika Jerry Dara i przeprowadzić go tutaj. Ma tu natychmiast przyjść z wyrokiem dotyczącym tego przypadku. Tringrita. Czy coś takiego. No ruszaj, inaczej poświe... powieszę również i ciebie. Akceptuję.
It's as good as done already.
Dobra. A jest, tam jest ten poszukiwacz wyroku, tam jest misja, tak się nazywa. No to idziemy. O, tu będzie koło tego, na pewno, koło tego dziadka, co nam robi te różne kombosy, jak ja to nazywam. Czy układy, o tak, układy. Hmm. No dawaj. Gdzieś tutaj, tak? Mhm, gdzieś tu, ale gdzie to? A, tam chyba. A jest, tu, tu jest wyrok. Tego dziadka. A, nie trudna misja, łatwa, prosta i przyjemna. No, tamty dzisiaj zagubił. Kit z nimi tak, później umrze. Prędzej czy później. Bo tak jest w fabule. Dobra, już. Cat Grimhold Darkhood. Darkhood. A gdzie jest Jerry Dar? Nieważne, widzę, że znalazłeś, wy znalazłeś wyrok. Dawaj to, tak jeszcze szybki rzut okiem i... Ee, tak, cóż tu jest napisane? Znikaj stąd, mam dużo pracy. Straże! Dobra.
No, buty tchórzliwe to jest dla chyba krasnoluda. Nie, a do nas. Obrona cztery, siedem. Prędkość plus szesnaście. Oj, nie to klikłem. Prędkość plus osiemnaście, dobra. O, kupimy sobie mm, miksturkę. O, beczka. Następna beczka. Kim jesteś? Kimś. Tam mówi ten dzieciak. O, super, dobra, sprzedajemy to. Kasy mamy dużo. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sztuk złota. Pleśń, nie wiem, coś pisze, dobra. Hmm, hmm, hmm. sto trzydzieści cztery na dwieście dwadzieścia trzy, sto trzy, dwieście, sto... O, ty, niszczycielski topór wojenny sługi fizyczne. Mm. Ba, dziewięć tylko, a ten? sto trzydzieści cztery. sto piętnaście. To chyba to kupię. O, jest, dobra. Słabo, a, tarcze to nie. T O, siedem. No to nie. Mm. Nie ma, bo miksturki są ważniejsze. Obrona dziesięć, obrona dziewięć, tu mamy atak. Dobrze, obrona dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, odporność na magię. Słabo. Mm. Dobrze, że z tej pustyni wyszliśmy, to nie będzie tych umarłych. Choć w sumie tak jeszcze tam misje zostały. Dobrze. Chodźmy się tam na górę. Zobaczymy. Pustka, o. A, pustka. Nie ma nic. Dobra, wracamy. Zapiszemy sobie jeszcze grę, żeby nasze te misje były zapisane. Tak, tutaj. I smerfastycznie. Dobra, w mieście już wykonaliśmy większość misji. Teraz, aby dostać się do Szaruki, Szakuki, czy jakoś nie... Szaruka, tak, Szaruka. Musimy wyjść tą bramą i skierować się do tej wioski. Bo jak tu już kiedyś próbowałem, to tu się nie przejdzie. To tu są misje i to są niedźwiadki, wi-, wiwerny, więc... Jeszcze trochę misji nas zostało, widzę. Tutaj trzeba się później udać, żeby do tych orków yy, wykonać misję poboczną. Tutaj tego smoka zabić. Tutaj dokończyć misję. Gdzie jeszcze? Tu też trzeba.
Nie tutaj, kurczę. Tutaj. Tutaj co jest. I tutaj zrobić misję. Ale to się już później zrobi. Jak do Szaruki dojdziemy. To się wrócimy, dobra. To teraz gdzie mamy wschodnią bramę? Dobra, dobrze się kierujemy. Chyba trochę złota pozbieramy. Kowal. O, ja chyba sobie zmienię topór nawet. sto czterdzieści trzy na sto dziewięćdziesiąt dwa. To... Poziom atak sześć, atak fizyczne. Kurczę. Zobaczymy, z którego będziemy lepiej walić. O, tak zrobimy. Będzie najlepiej. Czyżby tam też była misja? Dawaj, dawaj. O, super. Aj.
Yes?
O, nie lubię tych ludzi. Są mocni. Kusicielka, szesnasty poziom. I jeszcze kobosa. Dobra, jeszcze tu jest. Jest misja, jest. Jakaś poboczna jeszcze jedna. Dobra, idziemy tam. A, bo tu jest jeszcze jakaś misja. Liczowi, w końcu jesteś w twierdzy Kruka. Możemy użyć twojej odwagi. Zabij brutalnego kapitana sił Demordeja i przynieś mi jego głowę. Ludzie nazywają go Świńska Morda, ponieważ gnębi pospólstwo, prześladuje biednych i kpi z praw korony. Obecnie nadzoruje jeden z nalotów biednej dzielnicy. Jego śmierć jest naszą jedyną nadzieją na ocalenie.
Trust me, I know what I'm doing.
Zapomniałem właśnie o tym questie właśnie. On też jest ważny. Wilbur się nim zajmie, tym wilkiem. A ja muszę sobie tego kapitana zabić. Wziąłem Wilbura, ucieka, zabijasz. No. Złoto. A i... Idziemy tam szybko. Szybciuteńko, szybciuteńko. Szybciuteńko tam. Omijamy tamtych. Ja nie chcę. Dobra jest. Już prawie jesteśmy. Gdzie ta świńska? Jest świńska głowa. Kapitan. Oj, to będzie z roboty z nimi. Dawaj, dawaj, dawaj. Mikstury mam. Kapitan Big Face. Dawaj.
Fu. Damy sobie radę jakoś, na pewno. Jest i znowu.
I'll make it quick and painless.
Dawaj, dawaj.
Ah!
I fru. Ona głowa jest.
Ah!
Kurczę. Trzeba pozbierać to. Dawaj, no. Jest, trochę nam się poziom nabił, sympatycznie jest. O, i tu jest jeszcze jakiś rozbójnicy. Ja nie lubię. No dawaj, no. Rolnik atakuje. No. Dobra, idziemy do tamtej baby. Bo misja wykonana. Idziemy. Jest jeszcze wilk, jest. No. Jest jeszcze ten. Gnida. Dobra. Jesteśmy. Lee Joy. Dziękuję, świnia nie żyje. Nie, świnina. Nie, świnia, dobrze. Świnia nie żyje, a jego przywództwo jest skończone. To dla ciebie. Thank you, baby. To pewnie będzie złoto. A nie, amulet wodza. Gladia dwadzieścia trzy, mm, słabizna. Byś się postarała. Dobra, no to idziemy dalej. Większość questów mamy zrobione, to takie główniejsze. Kurczę, się zgubiłem. O, jest jakiś boss fajny. Lubię bossów. Ale nie smoki. Dawaj, dawaj. Ciach. Jest. Słabsza mikstura leczenia, dobra, super. Dobra. Tamty zemdlał. Ale to nic.